Czy to ja sprawiam, że ona mnie odsuwa? Serce pęka w obliczu zdrady. Od dłuższego czasu czuję, że między mną a moją żoną jest coś nie tak. Ostatnio zauważyłem, że coraz więcej czasu spędza z przyjaciółmi, a nasze wspólne chwile stały się rzadkością. Pewnego wieczoru, kiedy wróciłem do domu po długim dniu w pracy, zobaczyłem, że na stole leży otwarta butelka wina. Niezbyt często pijemy, a to było dla mnie jasnym sygnałem, że coś się dzieje. Kiedy zapytałem ją, z kim spędziła wieczór, odpowiedziała, z Mysłowską. Chciałam się odprężyć, a ty zawsze wracasz późno. Przyznam, że poczułem ukłucie zazdrości. Rozumiem, ale może moglibyśmy po prostu spędzić razem trochę czasu? Odpowiedziałem, starając się być spokojny. Jej reakcja mnie zaskoczyła. Nie rozumiesz, że potrzebuję przestrzeni? Nie chcę, żebyś ciągle mnie kontrolował. Mówiąc to, poczułem, że moje serce pęka. Chciałem po prostu być częścią jej życia, ale wydaje się, że w mojej chęci zaangażowania widzi coś innego. Od tamtej pory trochę się od siebie oddaliliśmy. Zastanawiam się, czy może to ja za bardzo się przyczepiłem i nie daję jej wolności, czy może to ona mnie od siebie odsuwa. Czy to ja jestem tym złym?